W tym roku obchodzimy 1050-lecie chrztu Polski. Z tej okazji portal Histmag przypomina, jak chrześcijaństwo w Europie rozprowadzały kobiety. To właśnie one swoim temperamentem skłaniały małżonków, by zwrócili się do Boga. Klotylda. Córka króla Burgundów przez kilka lat próbowała przekonać swojego męża Chlodwiga do porzucenia drewnianych i kamiennych bożków i nawrócenia się na wiarę katolicką. Dopiero śmierć pierworodnego syna i choroba kolejnego skłoniła króla Franków do przyjęcia wyznania Klotyldy. Dzięki wstawiennictwu władczyni, którą po latach ogłoszono świętą, Francja na wieki mogła cieszyć się mianem umiłowanej córy Kościoła. Dobrawa. Ze względu na małżeństwo z księżniczką czeską, Mieszko I porzucił wielożeństwo i odrzucił pogańskie bóstwa. Władczyni do tego stopnia starała się pozyskać męża dla wiary chrześcijańskiej, że sama odstępowała od koniecznych postów. Opłaciło się. Polska wyrwała się z mroków pogaństwa i dołączyła do kręgu europejskich mocarstw. Zasługą Dobrawy było też przybycie do Polski duchowieństwa oraz początki architektury sakralnej. Anna Porfirogenetka. Wielki książę kijowski Włodzimierz przez 2 lata zastanawiał się, ku jakiemu wyznaniu zwrócić siebie i poddanych. Propozycje składali mu wyznający islam Bułgarzy, potem zaś chrześcijanie obrządku rzymskiego. Ostatecznie jednak Włodzimierz posłuchał rady greckiego filozofa i jak niegdyś jego babka Olga, przyjął chrzest w obrządku wschodnim. Chrzest w Korsuniu przypieczętował ślub z córką cesarza Bizancjum Romana II Anną. Gizela. Chociaż chrystianizacja Węgier rozpoczęła się już za panowania księcia Gejzy, to właśnie jego syn Stefan poprzez małżeństwo z księżniczką bawarską Gizelą utwierdził Węgry w wierze w Chrystusa. Proces ten przypieczętowała koronacja Stefana w 1001 roku. Węgierską parę królewską śmiało możemy nazwać świętą rodziną. Gizela została ogłoszona błogosławioną, a jej męża Stefana i syna Emeryka kanonizowano. Jadwiga Andegaweńska. Na mocy Unii w Krewie w 1385 roku pogański władca Litwy Jagiełło zdecydował się poślubić polską władczynię i przyjąć chrzest. Małżeństwo z Jadwigą nie tylko przyniosło wielkiemu księciu koronę polską, ale również trwale włączyło naczelny bastion pogaństwa w krąg kultury chrześcijańskiej. Za wstawiennictwem Jadwigi od 1387 zaczęto karczować święte gaje i gasić święte ognie, zastępując je okazałymi katolickimi świątyniami.
Pamiętacie inne kobiety, które chrystianizowały Europę? Czekamy na Wasze propozycje w komentarzach. Zachęcamy również do subskrypcji i wsparcia naszego serwisu finansowo.